Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Różnica miar dwóch sąsiednich kątów wewnętrznych równoległoboku jest równa trzydziestu stopniom. Kąt rozwarty tego równoległoboku jest równy. Narysujmy sobie równoległobok. Mamy jakiś tam równoległobok. I teraz dwa sąsiednie kąty. Niech ten będzie kąt x, a ten kąt to będzie x plus trzydzieści, bo wiemy, że różnica między nimi to jest trzydzieści stopni. No teraz co wiemy? W dowolnym równoległoboku suma dwóch sąsiednich kątów daje nam łącznie sto osiemdziesiąt stopni. Czyli to plus to daje nam sto osiemdziesiąt stopni, to plus to dałoby nam sto osiemdziesiąt stopni i tak dalej, i tak dalej. Czyli mogę sobie zapisać, że x dodać x plus trzydzieści, x dodać x plus trzydzieści daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Czyli dwa x plus trzydzieści stopni to jest sto osiemdziesiąt stopni. Co robimy? trzydzieści stopni na drugą stronę przerzucamy, czyli mamy, że dwa x to jest sto osiemdziesiąt odjąć trzydzieści stopni, czyli to jest sto pięćdziesiąt stopni. Mamy, że dwa x to jest sto pięćdziesiąt stopni. Dzielimy sobie stronami na dwa, czyli wychodzi, że jeden x to jest siedemdziesiąt pięć stopni i to jest nasza odpowiedź. Nasza odpowiedź to jest nasz x, siedemdziesiąt pięć stopni, a oni się pytają o kąt rozwarty, o ten większy kąt, czyli o ten kąt, prawda? Czyli tutaj mamy siedemdziesiąt pięć plus trzydzieści stopni, siedemdziesiąt pięć plus trzydzieści daje nam oczywiście sto pięć stopni i taka jest odpowiedź, czyli odpowiedź A.